Hej kochani, e, kolejny e, dzień, kolejne zalania, tak jak e, mówiłem dzisiaj. Mamy zalane już e, górne akwaria, filtry gdzieś tam sobie chodzą, widzicie, bulkają elegancko, jeszcze gdzieś tam małe niedociągnięcia. E, wczorajsze akwaria już pięknie sklarowane i e, generalnie mm, przy dwóch grzałeczkach mamy taką temperaturę w granicach dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopnie na każdym oczywiście zbiorniczku. E, tak więc e, jutro dowieziemy troszeczkę e, gratów, a przede wszystkim dowieziemy już pierwsze ryby, które ruszą do hodowli. E, tak więc e, jesteśmy poniekąd zadowoleni, że wszystko gra i buczy. I buczy jak, e, jak nasza prowizornie po, podstawiona, e, po, podłączona e, pompa. Wszystkie przewody, jak widzicie, na razie zamknięte, więc e, naprawdę ona jest obciążona, bo ma bardzo dużo e, mocy w zapasie. Natomiast niech sobie tutaj wszystko filtruje, niech sobie tutaj wszystko chodzi. E, ja tutaj jeszcze zaraz po, po, podotykam wszystkiego, żeby wszystkie gąbki e, poszły na, na dół i tak dalej, i tak dalej. I co? E, spadamy do domu z Markiem, jest e, znowu po dwudziestej drugiej. Jeszcze żony nie dzwoniły, ale one już wiedzą. Już wiedzą, że my będziemy mieli tutaj kanapę <laughs> i będziemy się przyglądać.
I barek najważniejszy.
I barek, <laughs> i barek najważniejszy, że będziemy tutaj już e, koczować tą nasze docelowy, docelowa chałupa. Jutro, e, ze względu na to, że dzisiaj już jest późno w nocy, nie chcieliśmy hałasować, nie chcieliśmy nic tutaj robić. Dokręcamy tą górną półkę, e, która mm, e, w tym momencie jeszcze jest tutaj pod, e, pod ścianą. Zalewamy ostatnie akwarium i jest git Coca-Cola. Pierwszy etap pod tytułem odpalenie już będzie za nami. Teraz e, w momencie, kiedy już będziemy wpuszczali tutaj mm, e, ryby zarodowe, W, będziemy czekali na pierwsze rozrody, które Wam na pewno pokażemy. Pokażemy, jak do, są podobierane pary, dlaczego, dlaczego dajemy krótkiego na długiego, tak? Marek? Żeby lepiej wchodził, nie?
Żeby lepiej wchodził.
<laughs> Dokładnie. Wyjaśnimy Wam, dlaczego dobieramy tak samca, tak samicę, co się powinno, czego się nie powinno, ale to na pewno w następnym odcinku. Natomiast jak to już odpali, będziemy mieli pierwsze młode, ruszamy oczywiście z produkcją regałów na tą ścianę, czyli regałów wzrostowych. Dzisiaj już jeden regał jest prawie zespawany.
Trzy.
Trzy są już e, prawie zrobione, więc w poniedziałek tak naprawdę będziemy mogli się Wam pochwalić, że mamy już tą ścianę zastawioną pięknie regałami. Ja zamawiam szkło i co? Kleimy baniaki podrostowe, zalewamy wodą, e, podłączamy elektrykę po całości, ponieważ no nie może to tak być na prowizorce. Podłączamy elektrykę tak, żeby miało to ręce i nogi. I co? I zaczynamy zabawę w hodowli.
I nie zapominaj o instalacji napowietrzającej.
A, i oczywiście zamówimy rury do powietrza P C V i będziemy robili instalację napowietrzającą. Na pewno pokażemy Wam, jak to wykombinowaliśmy i na sto procent krok po kroku pokażemy Wam, jak to wszystko nam działa. Naprawdę poniekąd dobre było kiedyś pytanie dotyczące ekonomicznej, ekonomicznego rozwoju hodowli. Naprawdę to, co tutaj robimy, to jest coś, co zapobiega utracie ciepła, bo mamy tutaj pięknie ścianki ocieplone i w lokalu mamy naprawdę ciepło, jest w granicach dziewiętnaście i pół stopnia już praktycznie na delikatnym tylko grzaniu kaloryferów, które jak widzicie gdzieś tutaj są, i w lokalu jest nam naprawdę bardzo ciepło. Natomiast yy, powie, powiemy o rozwiązaniach ekonomii, żeby zaoszczędzać jak najwięcej energii, żeby te rachunki nasze za hodowlę nie były tak duże, jak się każdemu to wydaje. Natomiast no mówię, powoli, kroczek pod kroku idziemy do przodu. Ten następny krok żeśmy wykonali. Tak więc dzisiaj z Maruniem piątenia. I co? Spadamy do następnego. Trzymajcie się cieplutko. Gruba ryba Lublin.